Nie, mamy stanąć przed nimi, tak jak stoimy.
Teraz. Dobra. Słuchajcie, nareszcie będzie porządek i ład. Ta barierka została dzisiaj postawiona tutaj celowo. Zaczerpnęliśmy wzorce garściami. Ja tak patrzę na panów policjantów i taką mam retrospekcję, bo przypomniałem sobie, co znaczy mieć szefa idiotę. Wiemy, co znaczy ta barierka. To nie jest system wodno-kanalizacyjny. To nie są nasze fantazje na temat systemu hydrauliki. Wbrew pozorom nie jest to również odprowadzenie szamba z Sejmu. Drodzy Państwo, to jest coś, co ma symbolizować, co wydarzyło się dzisiaj w Warszawie i co stało się rok temu, co dzieje się teraz. Ja zacząłem dość żartobliwie, natomiast naprawdę nikomu nie jest tutaj do śmiechu. To coś, co wygląda śmiesznie i wygląda groteskowo, stoi również w Warszawie na Wiejskiej. A tam wygląda to trochę mniej groteskowo, natomiast budzi we mnie dokładnie taki sam niepokój jak to. Władza się odgradza. My czerpiemy dzisiaj jakby żartobliwie oczywiście z naszej władzy, natomiast nasza władza czerpie garściami z wzorców z lat osiemdziesiątych. I myślę, że osoby, które pamiętają lata osiemdziesiąte są dokładnie tego samego zdania, tego samego zdania co my. Ja nie wiem, czy Michał już się nauczył obsługiwać. Dzisiaj w Sejmie, drodzy Państwo, nie wpuszczono. Nie wpuszczono osób, które chciały wejść na zaproszenie opozycji. Wszyscy wiemy, wszyscy wiemy, że nie było. Wszyscy wiemy, że nie było to pierwsze zdarzenie tego typu. To zdarzenie dzisiejsze jest jakby jeszcze bardziej tragikomiczne w swoim, w swoim wyrazie, mając na uwadze to, że mamy pięćset pięćdziesięciolecie parlamentaryzmu polskiego.
czterysta czterdziestoośmiolecie, bo dwa lata mamy w plecy te ostatnie, więc z całym szacunkiem musimy poczekać jeszcze dwa lata, żeby mieć pełne pięćset pięćdziesiąt. Te dwa się naprawdę chyba nie liczą, jeżeli idzie o parlamentaryzm w Polsce.
To tak jak z systemem emerytalnym w zusie, też pewne lata się nie liczą. Szanowni Państwo, witamy Państwa bardzo serdecznie w pięknym grodzie nad Motławą. Jest z nami jak zwykle pan mecenas Kanawka.
Lecimy, lecimy z muzyką. Nauczyłem się.
Nie gniewaj się na mnie, Polsko, nie gniewaj się. Ja naprawdę bardzo kocham cię, naprawdę kocham cię. Straż sejmowa, co się dzieje? Więc wybacz mi, Polsko, że spóźniłem się. Więc wybacz, że na spotkanie spóźniłem się. Dokąd pójdziemy, Polsko? Dokąd pójdziemy? Poprowadź mnie za rękę, prowadź mnie za rękę i odpowiadaj, co słychać u ciebie, co słychać, odpowiadaj. Nie wstydź się mnie, Polsko, nie wstydź się. Już dobrze, zgaszę światło i będę szukał w ciemnościach ciebie. Ja będę szukał w ciemnościach ciebie. Będę szukał twoich ust, będę szukał twoich ust.
Ponoć mamy tak, że to się samo wyłącza. Rzeczywiście, słuchajcie, e, przed chwileczką ktoś zaśpiewał, że wybacz mi Polskę. Ja mam świadomość tego, że za e, parę lat, jeżeli coś się nie zmieni, to wszyscy będziemy musieli przepraszać nasze dzieci, naszych wnuki. E, I będziemy przepraszali za to, że, e, że jest nas dzisiaj tylko tylu, że nie ma tutaj więcej nas, za to, że ktoś nie poszedł na wybory, za to, że ktoś wolał e, kolejną transmisję serialu na Wspólnej, albo że u kogoś obrodziły porzeczki na działce. Miejcie świadomość, drodzy Państwo, że za to wszystko będziemy kiedyś przepraszać. To, to nie jest tak, że pokolenie moich rodziców i moich dziadków doskonale wie, a pokolenie mojej córki jeszcze nie wie, ale już powoli się uczy. Ja myślę, że patrzę, tutaj też są ludzie młodzi, może nie wielkiej ilości, ale oni już też mają świadomość tego, że za chwileczkę może to wyglądać inaczej niż wygląda do dnia dzisiaj, niż to wygląda dzisiaj, albo też inaczej niż wyglądało to dwa lata temu. Nie wiem, czy ten pan Trąba nas lubi, czy nie, ale pomachajmy mu.
Słuchajcie, to jest chyba po raz pierwszy takie nasze spotkanie przed sądem, gdzie Adam mówi... Przed sądem, e, przed Sejmem, przepraszam, gdzie Adam mówi na poważnie, ja próbuję troszeczkę mówić e, mm, luźniej. Bo tak naprawdę dzisiaj nie spotykamy się po to, żeby e, protestować przeciwko zmianom w Sądzie Najwyższym, zmianom w K R S-ie i zmianom w ogóle w naszej Polsce. Dzisiaj jest, proszę Państwa, zorganizowany specjalnie dla nas i dla Was casting. Urządzamy casting, potrzebujemy aktorów do sceny odgrywanej przed Sejmem w Warszawie. I potrzebujemy na ochotnika i to nie jest żart, prosimy się poważnie zastanowić, mamy fundusze na to, zaraz powiem skąd się wzięły. Ale potrzebujemy po pierwsze osobę, która by odegrała rolę Piotrowicza Dwugębnego. Potrzebujemy osobę dość specyficznej postury, która by odegrała rolę Pawłowicz z sałatką. Czy są chętni? Bo słyszę, że ktoś już się zgłosił. Są chętni? Okej.
Podobieństwo nie jest wymagane.
Oligarchiczna i tak naprawdę carska rola posła Suskiego jako carycy Katarzyny. Zapraszamy serdecznie. Następny w kolejności jest K. Morawiecki, ledwo żywy. E, niejaki Kuchciński z palmą jako ogrodnik, nasz wspaniały e, Jarkacz z drabinką, mam nadzieję, że się za chwilę pojawi. Ten facet od zioła, którego ja nie pamiętam nazwiska, prawdę powiedziawszy, ale jakoś powstał. Kukiz z gitarą, dosyć istotny i właśnie fundusze, które uda nam się, mam nadzieję, dzisiaj uzbierać, to Gowin z puszką, ponieważ warto się do niego dołożyć. Jedyne podstawowe pytanie to jest, skąd wśród tak wspaniałego grona znajdziemy tylu durnych ludzi, jak te osoby, które wymieniliśmy przed chwilą. I jeszcze na dodatek na koniec się pojawiła Beata z proszką. Ja się pytam zupełnie serio. Kto zagra Piotrowicza Dwugębnego? Nagrodą jest przejście przez tę cudowną barierkę i stanięcie po raz pierwszy chyba w waszym życiu po drugiej stronie. Po drugiej stronie.
Pawłowicz z sałatką. Adrian, Adrian ma znaną rolę w naszym, w naszym, w naszym teatrzyku i właściwie tak na dobrą sprawę zbieżność imienia tutaj nie ma nic do rzeczy, tak między Bogiem a prawdą, ale warto byłoby to odegrać. Jeżeli nikt nie chce odegrać yy, yy, Pawłowicz z sałatką, to ja ją chętnie odegram. I dlatego poprosiłbym piętnastu sędziów, którzy są z pewnością pomiędzy nami, o stanięcie tutaj wzdłuż tej barierki. Chciałbym was przepytać. Zapraszam, piętnaście osób, proszę, ruszmy się. Nie, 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 niech staną twarzą, niech, niech, no, to są wszystko transparentne rozmowy, więc nie ma takiej możliwości, żebyśmy sobie pozwolili na... Chodźcie, nie bójcie się, naprawdę, no, gowinna puszka już zbiera kasę, no, jeżeli idzie o to, nie ma problemu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dodam, dodam jeszcze, że prawidłowa odpowiedź na moje pytanie to jest y. No dobrze. piętnastu sędziów wybranych do K R S u. Wszyscy wiedzą, co to jest za instytucja i wszyscy wiedzą, jak została skalana tak na dobrą sprawę przez ustawę o K R S-ie. Niemniej wyobraźmy sobie, że te osoby, ci wspaniali bohaterowie, którym należą się oklaski, odpowiedzą na podstawowe pytanie, które sami tak na dobrą sprawę, można powiedzieć, zadawali osobom, które chciały kandydować do Sejmu na wyższe, wyższe stanowiska. Pytanie podstawowe. Kto dla pani jest pierwszym prezesem Sądu Najwyższego? Dobrze. A kto dla pani jest prezesem pierwszego sądu, pierwszym prezesem Sądu Najwyższego? Słyszałem lekkie wahanie. Pani się cofnie, dobrze? Kto jest pierwszym prezesem Sądu Najwyższego? Dla pani. Pani zostaje. I piętnasta osoba, kto dla pani jest, kim dla pani jest pierwsza prezes Sądu Najwyższego i kto tą osobą jest w Polsce? Dobrze, po przesłuchaniu piętnastu osób stwierdzam, że te osoby się idealnie nadają do bycia członkami K R S u, ponieważ cudownie są w stanie odpowiedzieć pełnym zdaniem na tak podstawowe zadanie pytanie, a prawidłowa odpowiedź brzmi, że pierwszym prezesem do dwa tysiące dwudziestego roku, do trzydziestego kwietnia, pierwszym prezesem Sądu Najwyższego jest pani Małgo- Małgorzata Gersdorf. Oczywiście, że tak. Niech tak zostanie. Zapamiętajcie, drodzy sędziowie z K R S u, że tak to wygląda. E, mamy tylko jednego prawnika w naszym gronie, jest adwokatem, ale właśnie w tej chwili e, przemieni się w rolę prokuratora.
Dzień dobry. Dzisiaj tak troszkę inaczej, na mniej poważnie. Proszę Państwa, najweselsze jest to, że nowelizacja ustawy o Sądzie Najwyższym nosi tytuł Zmiana ustawy o prokuratorze i innych ustawach. W związku z tym wiadomo, widać, po co tutaj chodzi. W dniu dzisiejszym odbył się kolejny kabaret w wykonaniu przedstawicieli PiSu. Odbyło się przesłuchanie w ramach komisji Amber Gold, gdzie jako świadek stanął pan minister Rostowski, a pani przewodnicząca Wasserman robiła wszystko, żeby w sposób jednoznaczny pokazać, że ona jest tam po to, żeby wykazać wyższą świąt Bożego Narodzenia nad Wielkanocą, czyli PiS u góry. Ale wyszło odwrotnie, bo się tak dała skompromitować, tak ją wyprowadził Rostowski z równowagi, że nie wytrzymując wreszcie powiedziała: ja przyszłam do polityki tylko po to, żeby was, P O, więcej tu nie było. Ale myślę, że to będzie odwrotnie, że więcej PiSu już niedługo nie będzie. Proszę Państwa, trzeba robić dalej wszystko, żeby pokazać tym pisowcom, że oni przyszli nie po naprawę państwa, nie po nasze dobro, tylko po swoją kasę. A dzisiaj się okazuje, że ta kasa to jest lewa kieszeń, prawa kieszeń, a najlepiej jak jeszcze plecaczek i w tym plecaczku są premie rządu i już nie za siedemset osiemset tysięcy, nie dwunastu, nie piętnastu, a siedemnastu ponad milion. I na żadne hasła, że my tutaj chcemy konsultacji ze społeczeństwem, nic im nie wychodzi, bo każda konsultacja kończy się chyłkiem, pod eskortą policji wychodzą. A już najlepszy przykład, proszę Państwa, dzisiaj pokazała dobra zmiana, jak to wiceminister Zieliński, ten od helikoptera tutaj z różnymi takimi latającymi konfetti i tak dalej, mówi, że on nie ma nic wspólnego z tym, że ten, który załatwił ten helikopter i dział, poszedł w dyrektorskie stanowiska. Ja z tym nie mam nic wspólnego. Jak nie masz nic z tym wspólnego, to tylko do psychiatry, panie Zieliński, bo tam jest miejsce dla pana i zaświadczenie dobre, to wtedy zobaczymy, czy się pan dalej nadaje, czy nie. Ale proszę państwa, dalej tak musimy robić, pokazywać na każdym kroku i ośmieszać tych ludzi, którzy dla dobrej zmiany, zmiany są w stanie zniszczyć nasze państwo. Jak najszybciej musimy się ich pozbyć i wysłać ich na wyspę albo na stały ląd pod nazwą Escobar, a tam prezydenta już będą mieli swojego, bo on zabierze jeszcze różnych innych swoich kolegów. Trzymajmy się razem!
I w tym momencie serdecznie podziękujmy i pomachajmy umownie ręką do naszego prezydenta San Escobar, ponieważ nasz prezydent dzisiaj jest w Warszawie. Razem z grupą ludzi z Gdańska stał przed Sejmem i usiłował z pewnością, tak jak wielu obywateli, którym to się należy tak na dobrą sprawę zgodnie z konstytucją, móc wejść na obrady e, e, Sejmu. Bodajże artykuł sześćdziesiąty drugi, punkt drugi o tym mówi wręcz, że to się każdemu obywatelowi należy i każdy obywatel ma prawo uczestniczyć, nagrywać oraz e, e, przyglądać się obradom. Więc proponuję teraz tak. Gdańsk, Warszawa, wspólna sprawa, bo oni tam dzisiaj skończyli, natomiast jutro już od dziewiątej pojawią się przed Sejmem, żeby e, protestować dalej przeciwko wprowadzanym zmianom. Uwaga, go!
A ja bym chciał jeszcze taką jedną, wydaje mi się, że w tym gronie to taką oczywistą oczywistość powiedzieć, aczkolwiek może jest szansa, że usłyszy nas ktoś inny. Otóż, drodzy Państwo, mecenas Kanawka mówił coś o kieszeniach, lewej, prawej, plecaku, pieniądzach i tak dalej. Ja bym chciał przytoczyć tutaj pewną, pewną panią premier. Nie, nie mam na myśli tej pani premier. Mówię tutaj o pani premier Margaret Thatcher, która kiedyś powiedziała, że rząd nie ma żadnych swoich pieniędzy. Ja myślę, że wszyscy Państwo, którzy tutaj stoicie, macie tę świadomość, że tak naprawdę wszystko to, co dzisiaj rząd rozdaje, to rozdaje z waszej kieszeni. Albo lewej, albo prawej, albo z plecaka, albo z kieszeni waszych wnuków. To nie jest tak, że oni przez osiem lat, kiedy czekali na władzę, uzbierali sobie kupkę, z której dzisiaj rozdają, bo takiego rozwiązania nie ma. Oni wydają wasze pieniądze, waszych dzieci, waszych wnuków. Także miejmy świadomość tego, że prędzej czy później będziemy musieli za to zapłacić.
Proszę Państwa, w tej chwili przejechał tutaj radiowóz z zapalonymi światłami, który miał na dachu flagę policyjną. Proszę Państwa, coś niezwykłego zaczyna się dziać. Również policjanci zaczynają widzieć, że ta dobra zmiana to naprawdę jest w wykonaniu nie dla tych, którzy pilnują porządku, tak jak tutaj.